Masz dalej ten internet słaby?
Znaczy i tak średnio bym powiedział.
No mów serio.
Dobrze jest. Znaczy nie wiem. Najpierw muszę wejść do gry. I ty musisz powiedzieć, czy masz lagi.
No.
Outside is faithful. Holding so delightful.
Pierdziele. Ale teraz włączyłeś, nie?
No, włączyłem, teraz włączyłem, tak. <clears throat> Może być pewien, że już nie będzie takiego faila.
Włącz nagrywanie obrazu. Włącz nagrywanie dźwięku ogólnie. <laughs> Włącz TS-a.
Uraziłeś mnie.
Taki fajny materiał 8-minutowy nie nagrał ten dzień. Musiał to spieprzyć. Musiał.
Nie.
Bo musiał nagrać głupiej swoją piosenkę. Na głupim pianinku. To jest co efekt motyla. A mówiłem, że nie chcę tych gnoju. <laughs> Mówiłem, że nie chcę tego słuchać. Ale musiał to nagrać.
<laughs> Efekt motyla.
O, nie, 74. Masz szczęście.
To dobrze jest.
No, razem z rozgrzewką nagrywam, tak.
No już się nagrywa od dawna.
Od kiedy?
Od przed chwili. <laughs> Jak jeszcze byliśmy w poczekalni.
Czyli... Aha.
Czaj?
Mówiłem, że ja nie chcę tego oglądać. A ty musiałeś.
Przepraszam, podkusiło mnie.
Jeb.
Nie przeklinaj.
Czyli my gramy teraz na telewizję. Na terroryst.
Gramy po Terro, to to szybciej pójdzie.
Na Bottony. To idzie szybkie jak...
Jak błyskawica.
Dokładnie.
To będzie szybkie jak rendering mojego wideo.
To idzie szybkie jak... O.
Jak błyskawica.
Jak Zbigniew Stonoga.
On jest raczej zamachowcem. Znaczy, on jest szybki.
<laughs> Chyba zawałowcem.
No. O, masz mniej, <laughs> chciałem być, masz mniej FPS-ów.
<laughs>
<laughs> Masz więcej, masz mniej pingu <laughs> niż poprzednio.
Widzisz, coś dobrze wyszło. Choć jedna rzecz.
A Jezu. Siedzą se w konekcie. Suki złe. Oh yeah. Aż tam pójdę.
No. Widzisz w dole ekranu, że mam tylko 70 FPS-ów, a to jest mało.
Ja mam 58.
Morda.
Nie narzekam.
Powinieneś.
To jest dobrze mam. Drogi orangutanie. Znaczy, no, Mikołaju. A zacząłem o tym orangutanie, żart wiem, wszystko się myli.
<laughs>
A tak propos <laughs> i ważnych wiadomości, <laughs> śniła mi się Grodzka w multi.
A czemu propo? <laughs> No.
Piotrze, czy miłujesz mnie? <laughs> Ja wiem, co teraz czujesz.
Czuję się źle.
Choć paść.
Nagraliśmy 8-minutowy bardzo ciekawy materiał z dużą ilością merytorycznych żartów, a poszedł się jebać.
I ten będzie nieśmieszny, jak zawsze. Znaczy nie jak zawsze, no.
U nas zawsze jest nieśmieszny. Bartek to przyznał. To był taki bardzo, bardzo inteligentny dowcip.
Mordo. Artur, siadaj. Zrób to, co poprzednio. <laughs> Śmieszy cię to? Co o tym sądzisz? Gdybyś miał określić od 0 do 1, jak ci się podoba ten materiał. Dokładnie. Mi też. Jedyny człowiek, który się śmieje z twoich żartów.
Z twoich żartów.
Mord. Mord. Dobra. Wiktor, czy miłujesz mnie?
Nie dalej.
Ja muszę na chwilę mikro.
Ja chyba zaraz też.
Co?
Przywitaj się.
A, już. Cześć.
Cześć. Marcin, kurwa.
Kupimy ci.
Fajny wstęp. Czemu tam jest jeden bot?
To już wtedy będzie kompletnie nie fair, on nas zjedzie.
A ty tą rozgrzewkę będziesz wrzucał, czy nie?
Na końcu.
A. Rozgrzewka.
Pepe.
Dokładnie.
Piotrze czy nie?
<laughs> Piotrze czy Marcin?
<laughs> Piotrze czy nie? Raczej nie. Chwila. Bądź chwilę przede mną. Albo nie bądź chwilę. Czekaj.
Co?
Dobrze jest.
Tak.
Bartosz.
Umyj partolion.
Mam bombę. Co to jest Partolion?
<laughs> Nie wiem. Masz to umyć.
<laughs> Boję się, że umyję nie to co trzeba.
<laughs>
<laughs> Partolion.
Jo.
Jo.
Jaki ładny kałaszek.
A tak propos to nie wiem, czy mówiłem, ale chyba mówiłem.
Mówiłeś na rozgrzewce, ale podziel się z nami teraz jeszcze.
Grzewka, <laughs> znaczy...
<laughs> Grzewka.
Grodzka. Mi się busie, znaczy multi, jak to się nazywa? Cinco, znaczy...
<laughs>
No w tym samochodzie takim brzydkim. Multilapie, nie.
Multipla.
No, dobra. Znaczy... Dokładnie.
No.
Dokładnie. Idź tam, ja tam.
Jo.
Gówno.
Nikt mi nie będzie mówił, co mam robić. Nikt mi nie mówi, że czarne jest czarne, a białe jest białe.
Białe nie. Jak białe mówi, że coś jest czarne, to białe jest rasistą. Jak czarne mówi, że coś jest białe, to czarne...
Czarne jest rasistą.
Nie, <laughs> czarne jest głupie. Nie.
<laughs>
<laughs> Jo.
No.
Nie chcę tu szerzyć nieprzyjemnych rzeczy.
Ech.
Taki jak Grodzka
I tak nie masz do kogo szerzyć.
Co?
I tak nie masz do kogo szerzyć.
Sam jest.
Jakbym to miał stawiać na publiczne, to by się działy złe rzeczy.
<laughs> Temu gównu.
Oh, the weather outside is faithful. Jak teraz się coś zjebie, to ja nie ręczę za siebie i to pierdolę.
<laughs> Ja też.
<laughs> Czekaj chwilę.
<laughs> On też. Dokładnie. Teraz udajmy się w merytoryczną dyskusję. Tak, też tak uważam, ten odcinek będzie wpyta.
Pa w konekcie.
<laughs> Zabije mnie. Mam 30 FPS-ów. Nie trafię.
On ma 30 HP.
Jo.
Jednak nie.
Uciekaj, chowaj się.
Zabiję. Zabije mnie.
On będzie rozbrajał. A nie, bo nie ma... Chociaż... Uciekaj!
Nie!
<laughs>
Chciałem powiedzieć multipla.
Przepraszam. To był taki niekontrolowany śmiech.
Mam 20 teraz FPS-ów. Ajajaj.
A ja mam 120.
A nie. Byku. Idź to.
Cały czas gdzieś w domu słyszę. Kurwa.
Ja też. Piotrwach, jakby Piotrwach opowiedział śmieszny żart, to możesz się ty śmiać, bo ja się nie będę.
Ja opowiem merytoryczny żart, to ty się możesz nie śmiać.
Wiesz, co znaczy słowo merytoryczne?
To jest takie z tym. To już samo w sobie jest takie, wiesz, mądre, takie, wiesz. Morda, nie umiem się wysłowić.
Czyli nie jesteś merytoryczny.
Ale moje żarty są. <laughs>
<laughs> Tak jak zawsze.
Ty zginiesz.
No i co?
A ja umrę. O nie! Robi nam plecuszki.
Placuszki?
No.
<laughs> Ale jakie?
Z gównem.
<laughs> Kto zabił bałwana?
<laughs> Ty. Hej, Jam. Uciekaj!
Nie, bo on tam był.
No to co? Olej go.
Olek? <laughs>
Brawo, Bartosz.
Morda. To wszystko przez FPS-y.
<sighs> Ten odcinek wyjdzie krótszy. Ale dobrze. To ma być MASOLEJ świąteczny.
Czy ja?
Nikt nie będzie marnował czasu w święta.
No, a nie ja. No.
<laughs> Na nas.
No.
Poza świętami zresztą też.
Co ty wiesz o tym? Co się dzieje?
Dużo.
Choinka i święta i głupie prezenty.
<laughs> Prezenty w dupie.
Cio.
A jakie?
Głupie! Nie w dupie. Rosalio.
<laughs> Wybacz. Znaczy, ty wybacz, nie Rosalia.
Ja się znowu obiłem. Co za Ahmed ze mnie. Chodź tu. A jako tam jest hołda wielko. A jak ten jest ten pałac kultury tam za tobą, nie? Patrz o.
Jezu, nie mogę sobie trafić, co? A no, Pałac Kultury.
Patrz jak... No to tam jest hołda wielko.
Nie, nie wierzę.
I...
Przez te pieprzone 60...
Dobra.
Nie, no 60. 50 do 80 FPS-ów nie mogłem zabić bota.
Dobrze. Ja też mam tak. Dzisiaj mam mało FPS-ów. Też nie mogę niczego zabić. Ile ja mam fragów? Jeden.
Nie.
Na boty.
Dobrze jest.
Nie.
Czemu nie jest dobrze? Czemu ja odczuwam 120 FPS-ów, jakby to było za mało?
Jezu.
To powinno mi starczyć do końca tego masoleja. O, cześć. Zabiłeś drugi frag w meczu.
Pieprzaj.
Ojeju.
I co?
Oj.
No. Dać mi akacza i od razu szaleję. To są najtrudniejsze.
Porównaj mój kałasz z twój. Takie same.
A w dupę. W dupę. Z czemu mi rzuciłeś jabłkę?
Nie wiem, bo wolę kałacha.
W dupę sobie.
Zanęciłeś mnie. Znaczy, <laughs> do zagrania kałachem.
A, na gówno. Znaczy na ślepego. Wielu.
W oknie był.
Uś.
Bartek, nie przejmuj się. Się wszystko wyklepie. Chyba będzie szedł do respa CT. Mój wasku. A, bo ja mam bombę. Myślałem, że ty plantujesz. Usłyszałem takie pim, pim, pim.
O, Miku. Nie. Teraz ja zabiłem. Orangutany. Kolejny Miko, ten bałwan.
To brzydkie pawiany.
To orangutany. Nie, nie, nie.
Co? O, gdzie był?
<laughs> Widzisz, z akaczem się szaleje. Już cię Ej, doganiam cię.
Ale gdzie był? Cio.
Cały czas.
Nie ucz ojca frytki robić. Idź na B.
Spieprzaj.
Ja sfejkuję A.
Sfejkaj to sobie możesz zdjęcie.
Cio.
Patrzaj. Jako choinka wielko.
Cio. Cio. Dupo.
Co za gnoje, nie mają telewizji na święta, nie puszczą se tego kolędowania z Polsatem.
Nie puszczam se Kevina samego w Nowym Jorku.
<laughs> Przyjedźmy do niego, już nie będzie taki sam.
No. Heh, śmieszne. Ajajaj, mam mleko. Znaczy, <laughs> no.
<laughs>
<laughs> Chciałem powiedzieć coś bardzo nieśmiesznego i powiedziałem, że mam mleko.
Jo, podkładą bombę na tych hołdzie śniegu.
To podkładaj, ktoś ci broni.
Ty masz tak, ty masz pilnować shorta i masz pilnować apartów.
Dobrze.
Aha, czyli są od apartów.
Cio. Nie krzycz na mnie. Drugi będzie od shorta, to jest.
Tak było.
Tak? Na shorcie był?
Tak było, no.
Tak? Dokładnie. To idzie dłuższe.
Co?
Cio.
No. Myślałem, że to będzie krótsze.
Cio.
Nie, mówiłem, że po terrorystach będzie krócej, dłużej.
Dupo, dupo, dupo.
Nie, ty mówiłeś, ale ja mówiłem. Ja nic nie mówiłem, ale wiedziałem. <laughs>
O.
Good job. Ciekawe, gdzie ten smok wpadnie.
Wysadź ten... W dupę.
<laughs> Siadł na drugą ninja. Pilnuj mnie. Podkładam se ja bombę.
Cio.
Zostaw mi go.
Idź tam, panie.
No ty szmotu.
Ja nie rzuciłem flesza.
Aha.
Ja rzuciłem granat.
Wow, no i co?
A ubił cię?
Nie, nie wiem. Nie zwrac. Ach, masz bombę, albo nie, ja wezmę. A, na.
Na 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 na.
Cio!
Yeah. Fuck off.
Goodbye.
Fuck off.
<laughs> Dobrze nie śpiewamy świątecznych piosenek.
<laughs>
Albo patriotyczno-świątecznych. Znaczy...
Są takie?
<laughs> Cicho. Wiesz, o co mi chodzi. Takie patriotyczne, ale święta. Takie jak Boże coś Polskę.
Nie znam.
Przed Twe ołtarze.
Morda!
Cio.
No cio.
Zanosi błaganie.
Cio.
Ale ten bot miał refleks.
Ojczyznę wolną.
Na szorcie.
Gówno? Puść go! Puść go!
Mam 8 HP.
Happy?
Cio.
Uratuj mnie, mój wybawco. Cieszę się.
Średnio.
Cio. Cio. Cio.
Pozdrawiam operatora kamery, czyli mnie.
Cio.
Zasłyszałem na tęgą rózgę pod choinką. Kto mi da? Nikt mi nie da. Nie ma rózgi.
Let it snow.
<laughs> Bida w kraju.
Idź przez te pałac.
Cio. Cio.
Ty, pancerna choinka.
Co?
Proszę, nie. O, masz mniej. Masz 35 pingu.
Gdzieś ty to podłożysz?
No tamto. A patrz, co ja teraz zrobię. Patrz, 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 patrz. Chuck Norris. Calculated, patrz. Wyjdą stamtąd za 7 sekund. Od zgaśnięcia Mołotowa.
Czy? A, to spieprz. To już ja se sam to za...
2, 1, 0.
0,5.
Możliwe, że rozbrajają.
Brawo! Tak, przegramy tą rundę.
Przegraliśmy tą rundę.
Debile.
Drugi był właśnie w dżungli.
Tak?
No. Jest tam. <laughs>
Serio?
No serio. Chuck Norris, co zrobisz? Chuck Norris zawsze działa. Chodź na B. Sty.
Nie. Ach, ten masolej na bestach. To było coś.
No, jakie to były skiny. Teraz mamy własne.
No. Czyli takie gówno.
Nie, moje jest w miarę ładne. Oprócz tej M4 z błędu. <laughs> W ogóle
Nie, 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 nie chwal się tym.
porywająca historia. Gaben jest kurwą. Znaczy, jego platforma Steam, którą stworzył przez 7 lat. To prawdziwe gówno. Nie polecam tego użytkownika Steama. Przez jego błąd zakupiona została mi M4 przetestowana w boju Desert Strike.
Znam większe błędy, takie jak ty. I ja.
To nie było miłe, Bartek.
<laughs> Powiedziałem i ja, żeby nie było ci smutno.
A, to tak nie było miłe. <laughs> Lewitująca czapka.
Tak.
Będą szli od... Wiedziałem, że tak będzie.
Ja też, ale tam pobiegłem na nożu i mnie zbałamucił. Debilstwo. Tylko takie drużyny jak Aftersuck wygrywają, znaczy, no.
A se zrobię taką grupę Aftersuck i nawet nie zauważysz, kiedy se podmienię.
Nie.
Chodź na, bliżej jest.
Zależy, gdzie popatrzysz. Ja.
Bliżej, bliżej święta są.
Ech. Kol.
W ogóle fajnie, że zrobili śnieg. Znaczy śnieżnego miraża.
Dokładnie.
Ostatnia runda po stronie Terro. Nice'owo. Nie poszło tak szybko, jak myślałem. O, patrz, możesz mnie przegonić. Nie, przepraszam, nie możesz.
Czemu?
Zobacz na punkty.
O Jezu. Czemu? A, MVP. 10 MVP. Zajebiście. Bo gdy to ja zabijam, to ty dostajesz gwiazdki.
No. Dobrze jest.
Kill them all. Ostatnia runda. Dzień.
No, musi być tak, jak jest. Counter Strike.
Radość wszelkiego.
Będą szli od mida. Ja ci to mówię.
Nie.
Zakład?
Ale nie mam się sobą o co zakłożyć.
O jednego fraga na USP.
Dupaj się. Umyśl się, jak to było? Bartolion?
No, Partolion. Nie, to nie będzie mid.
No, zgadłeś.
Dobrze jest, żegnaj się.
Przepraszam, nie było mnie słychać, ale to co wyniki ostatnich wyborów to jakaś porażka i myślę, że ta kurwa banda idiotów, powtarzam, ta kurwa banda idiotów, którzy... Dobra, kończmy.
Papa.